Siemanko, to jest Skipper cztery dziewięć dziewięć, a to jest Rayman Origins. Dobra, najpierw pójdźmy do tego drzewa, bo tutaj chyba coś można odebrać. Okej, tego mogę, mogę się stać tym, okej, albo tym być, albo tym, okej. Tym razem pójdziemy tym, nie wiem, ma jakieś specjalne umiejętności, nie wiem, zobaczymy. A to co to? No to nic, dobra. No to wychodzimy, a tędy się wychodziło? A nie, to się tutaj inne od postaci też brało, okej. Okej, okej. Dobra. Tutaj nie mogę wejść, tak mogę. No to idziemy dalej. Dalej trzeba przejść najprawdopodobniej. Tutaj są inne postacie, spoko. Sobie tą zagramy, zobaczymy, jak się nią gra. Dobra. I teraz idziemy tutaj. No i oczywiście idziemy dalej, bo tę misję już robiliśmy, no może nie jakoś w stu procentach, ale w każdym razie tutaj był znak zapytania, niestety już raz nagrywałem i musiałem niestety przerwać, więc od nowa nagrywam. Jak widzicie, na szczęście nie przyszedłem, więc nie jest źle. Dobra. Teraz poczytajmy, co tu będzie. Znaczy wy poczytacie, bo już to czytałem. I nabierz prędkości, tak. Kłótnie, żeby pokonać jest. Nie wiem, jak się kłóca tutaj. I przepraszam za te dźwięki pada. Są irytujące trochę. Szczególnie w nagraniu, bo no, niestety też je słyszę. Dobra. Ajdź. Dobrze, bierzemy i idziemy dalej. O nie, tam było żyćko. A dobra. Nieistotne. Ajdź, kurczę, no. Wiedziałem, że mi się kurczę musi, może nie udać. Dobrze, idziemy sobie z powrotem, bierzemy żyćko. Nie, nie możemy wziąć, okej. Ojejku, nie, nie wziąłbym. To niestety nie za dobrze. Nie, za wcześnie, ajdź. Ja będę tak kilka razy niestety powtarzał, przepraszam was za to, że będziecie musieli na to patrzeć. Dobrze, to idziemy sobie. A nie mogę? No pewnie nie mogę. Jak wcześniej próbowaliśmy i nie mogę, to raczej nie będzie się dało. Ajdź, no nie. Źle skoczyłem. No, niestety może to chwilę zająć. Więc najwyżej zrobię cięcie i zobaczymy zresztą. Może teraz już mi się uda i nie będzie nic trzeba nic ciąć. Ale to za chwilkę się przekonamy dopiero. Dobra.
Jest, dobrze, udało się, na szczęście. Dobra. No to się uderza chyba? Tak, uderza. Dobra. Teraz tędy trzeba przejść. A, i to już koniec etapu, okej. Spoczko, idziemy dalej. No niestety już po, ale no cóż. Dobra. Idziemy dalej. Dobra. A już dobra. Tutaj trzeba tego, tego uderzyć. O. I dobrze, idziemy dalej. Na szczęście nie będę, nie musiałem tam nic ucinać. Oj, wiedziałem, że to będzie coś złego. Dobrze, udało się. Aj, aj, coś nie mogę. O dobra, udało się chociaż. Chyba tak nie musiałem. Dobra, tu chyba muszę podskoczyć. Dobrze, jest ok. Teraz trzeba... O! Myślałem, że coś się stało, ale na szczęście nie. Yy, dobra. Kurczę, ajdź. Wcześniej mi się udało, a teraz jakoś nie mogłem. Hmm, jak się tam dostać? Ciężko będzie. Szczególnie, że tutaj mnie przewala ta roślinka. Hmm. Jakoś spróbuję się dostać. No od dołu nie mogę, od góry musiałbym. Tylko że jak zginę, to stracę życie. Hmm. Tutaj nie ma żadnej, żadnego zniszczenia ich, co nie? Tak też nie mogę, no też nie mogę. O, mogłem tak, ale jak widać nie udało mi się tak jak myślałem. No dobrze, gdzie mnie wczyta? A tutaj, dobra. Jak już tutaj zniszczyłem, tak? Tak, trochę zniszczyłem, ale poczekam i sprawdzę. Ech, no. Dobra, nie musiałem chyba nawet klikać. O dobra, udało się, super. Teraz mogę sobie na spokojnie na spokojnie sobie tak wejść. I dobrze. Dobra. Nie, kurde.
Dobra, na dole chyba nic nie ma, ale mogę jeszcze sprawdzić. O, tutaj będzie? Nie, nic nie ma. Dobra, i tutaj trzeba oczywiście zniszczyć tego, znaczy wyłączyć bardziej. Dobra. E, nie będę się już tam... Idź. Dobra, idziemy. Bo może tam było przejście, jeszcze muszę sprawdzić. Przepraszam, a nie, nie sprawdzę już. Mogło być tam przejście, ja nie, do... nie zauważyłem. Chociaż tam byłem na tym samym dole, pamiętacie? Co później po lianie skakiwałem. Yy... Weź ty się odczep. Dalej przejście w razie czego. Dobra, jest okej. Ale tam nie wejdę, nie. Raczej mi się nie uda. Niestety raczej się tam nie dostanę, trudno się mówi. No dobra, już niestety tam się nie dostanę raczej. Nie, raczej się już nie dostanę, no trudno. Znowu przegapiłem. Coś prawdopodobnie ciekawego. Się tam dostać na górę. A ten, dobra. O nie. Hmm. Już wiem jak, dobra. No nie, dobra, tak się udało. Ajdź. Dobra, ajdź. Prawie mi się udało. Dobra, jednego nie złapę chyba tam już, dobra. Wątpię, tutaj coś jeszcze będzie, czy już nie ma? Ale tutaj jest to, okej. Ajdź. Straciłem życie, no cóż. A nie, tam do nic nie ma. Ajdź, głupi jestem, dobra. Jeszcze raz przechodzimy. A to na przykład ja to blokuję. Gdyby trzeba było jakoś się... A nie, dobra. Nie trzeba. Ajdź. Dobra.
A, jak ja się tam tak łatwo dostałem? Ejku. No nie, no. Dobra, tak się dostałem. Nie, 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 nie. Dobra, o to mi chodziło. Żeby sobie odblokować. No dobra, tam na dole spróbuję się dostać. Ajdź. Dobrze, udało się, super. No i super. Idziemy dalej. Dobra. Jak ogólnie ten etap skończymy, to już będzie koniec na dziś, ale zobaczymy, czy nie ten etap, tylko e, tą planszę, tak, tak to ujmę. Tam coś będzie? Chyba nie ma. Raczej nie, dobra. No dobra, jednak nie złapałem, nie będę się wracał. Dobra. I to wszystko. A masz za karę. Dobra. A jeśli już, dobra, nie będę już po niego tam leciał. Tu więc nic nie ma nic, dobra. Dobra. Skończyliśmy etap, super. Może dużo nie zdobyliśmy, aż prawdopodobnie dużo nie zdobędziemy, ale zobaczymy. Kontynuuj, dobra. Ile tu było? No trzysta niestety nie osiągniemy, szkoda. No ale no chociaż te sto pięćdziesiąt jest, no. Chociaż tyle. Ale przydałoby się to trzysta, no. Ja słabo zagrałem po prostu. A niewiele zabrakło niestety. No bardzo niewiele. Dobra, nie będziemy powtarzać. No i cóż, no to już będzie koniec tego odcinka. Dziękuję za, za oglądanie, zapraszam do oceniania odcinka, komentowania, subowania mojego kanału. Yy, zapraszam też na Discorda, na Discorda. No i to w sumie tyle. Cześć, na razie.